Ona jako pierwsza podjęła inicjatywę, żeby się dzisiaj spotkać i wyprzedziła nawet Komitet Obrony Demokracji. Gratulujemy.
Kochani, niech żyje Polska! Niech żyje Polska w Unii Europejskiej! Niech żyje! Niech żyje! Kochani, jesteśmy dzisiaj tutaj i dziękuję wszystkim. Dziękuję wszystkim, którzy tę manifestację razem zorganizowali. Dlatego, że udało się połączyć wiele organizacji, wiele partii. I tutaj u nas w Gdańsku nie ma focha. Wszyscy są razem. Wszyscy jesteśmy razem. I dobrze wiemy, dlaczego tu jesteśmy razem. I są teraz z nami Polki i Polacy w całej Polsce. Jesteśmy tu, bo nie pozwolimy, żeby garstka szaleńców zabrała nam co? Wolność, równość, demokrację! Wolność, równość, demokrację! Wolność, równość, demokrację! Kochani, nie pozwolimy, nie pozwolimy, by garstka szaleńców, którzy kochają władzę, ale nie lubią demokracji, odebrała nam bezpieczeństwo i dobrobyt. Tak, kochani, bo Unia Europejska to właśnie nasze bezpieczeństwo i dobrobyt. Jesteśmy tu, bo nie pozwolimy, żeby ktokolwiek deptał marzenia naszych ojców i przyszłość naszych dzieci. Musimy nazwać sprawę po imieniu. Nie o pierwszeństwo prawa tu chodzi. Tu chodzi o to, żeby ta władza mogła robić to, co chce. Prawo nie obowiązywało w Polsce, bo to ostatnia reduta, ostatnia obrona naszych praw przed pisowskim butem. Wszystko, co stało w Polsce na drodze do autorytaryzmu, PiS już zdeptał. Instytucje, które miały bronić nas przed partyjną władzą, partia obsadziła swoimi aparatczykami. Zmienili je w partyjne folwarki. Partia rządzi Trybunałem Konstytucyjnym. Partia rządzi Sądem Najwyższym. Partia rządzi telewizją publiczną i mediami publicznymi. Partia rządzi prokuraturą. Partia z Sejmu zrobiła atrapę. Partia rządzi, partia sądzi i nie chce nad sobą żadnej kontroli, ani polskiej, ani unijnej. Pełnia władzy, władza absolutna, to właśnie jest marzenie Jarosława Kaczyńskiego. Marzenie, w którym przeszkadza mu polska konstytucja, polskie sądy, polskie instytucje demokratyczne, traktaty europejskie i instytucje europejskie. Kaczyński już pokazał, że jego widzimisię jest ważniejsze niż polska konstytucja.
Teraz Jarosław Kaczyński chce pokazać, że jego widzimisię jest ważniejsze od traktatu. Traktatu, który przecież ratyfikował jego brat dokładnie dwanaście lat temu. I najważniejsze dziś pytanie. Czy Kaczyński chce polexitu? Oczywiście, że chce. Bo dobrze wie, że nie uda mu się wziąć pod but traktatów, tak jak zdeptał polską konstytucję. Dobrze wie, że pełnię władzy da mu jedynie polexit. Polexit to pełnia autorytarna władza nad Polską dla Jarosława Kaczyńskiego. To jest jego cel. I pamiętajcie, ja to wiem, ten człowiek nie cofnie się przed niczym. I jeszcze dwa zdania o suwerenności. Jedynie co, jedyne, co w tej chwili grozi polskiej suwerenności, jedyne, co tę suwerenność niszczy, każdego dnia demolując pozycję międzynarodową Polski, to ich kłamstwa, to ich nienawiść, to ich brak kompetencji, to ich nepotyzm, to ich szczucie Polaka na Polaka. W Unii, w Unii suwerenność zyskujemy, a nie tracimy. Zyskujemy, bo współdecydujemy o innych krajach. Nasz polski głos współdecyduje o tym, co dzieje się w Niemczech, w Hiszpanii, we Francji i we wszystkich krajach unijnych. A to, że pisowskie pociotki zatrudniane na stanowiskach, do których nie mają żadnych kompetencji, tej możliwości wpływania na inne kraje unijne nie potrafią w ogóle wykorzystać, to nie dowód, że Unia źle działa. To dowód, że PiS źle działa. Największym wrogiem polskiej suwerenności jest zła władza. Ta władza. Niech żyje Polska! Niech żyje Polska w Unii Europejskiej! Unia, Unia to my, więc zostajemy! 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 Zostajemy!